Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wyjątkowe okoliczności. Siedzę za sterem, trzymam szoty w ręce. Dawno tego nie robiłam. Słuchajcie, następny etap. Zapraszam Was serdecznie, wyprzedź nas. Przez te trzydzieści lat robiliśmy różne rzeczy w hospicjum, przeróżne. Myślę, że umiejętność żeglowania to jest coś, co się bardzo w życiu przydaje. Szczególnie w tym życiu, w którym trzeba zadbać o wszystko. Mam nadzieję, że ktoś mnie wyprzedzi wreszcie. Zapraszam.